Wyobraźcie sobie, że jest połowa lat 90. Komputery osobiste są szare, a telefon podnosiliśmy tylko po to, żeby do kogoś zadzwonić albo napisać. Mamo, nie mogę teraz rozmawiać.
Ale miałeś być zaraz po szkole.
No będę.
Ale obiad stygnie, chodź już do domu.
No nie mogę rozmawiać, kręcę recenzję na YouTube'a.
Ale jakiego YouTube'a?
Potem ci powiem. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Dziś kolejny odcinek w klimacie retro. Zapraszam Was bowiem w przeszłość, do mniej więcej połowy lat 90., kiedy triumfy święciła polska kultowa marka komputerów osobistych Optimus. Mieliśmy już na kanale desktopa tej firmy, kultowego 5P100, a nie tak dawno temu trafił w moje ręce laptop Optimusa i nie mogę się doczekać, żeby Wam go pokazać z bliska, ale zanim to zrobimy, jeśli jesteście nowi na kanale, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek. Laptop, którego dzisiaj Wam prezentuję, pochodzi z okolic 94 lub 95 roku, przynajmniej tak twierdził sprzedający. Oznaczałoby to, że jest to jeden z pierwszych laptopów oferowanych przez Optimusa, gdyż firma ta wprowadziła komputery przenośne do oferty właśnie w połowie lat 90. Oczywiście nie jest to laptop polskiej produkcji, został tylko obrandowany logo Optimusa, a po zgooglowaniu numerów z naklejki znamionowej dowiedziałem się, że producentem tego komputera jest firma Chaplet Systems, specjalizująca się w komputerach przenośnych właśnie. Z treści ogłoszenia wynikało, że w laptopie siedzi procesor 486SX o taktowaniu 25 MHz. Nie było informacji o pamięci RAM ani dysku. Sprzedający napisał natomiast, że wymienił baterię BIOSu i że laptop jest sprawny poza problematyczną klawiaturą. Komputer wystawiony był za 1600 zł, ale jeśli znacie mnie choć trochę, bądź widzieliście którąś bitkę Crap PC ze Zmasło, wiecie zapewne, że tyle za niego nie zapłaciłem. Napiszcie w komentarzach, ile według Was powinien kosztować taki relikt. W późniejszym kontakcie ze sprzedającym dowiedziałem się również, do czego służył ten przenośny Optimus, ale o tym za chwilę. A w ogóle ta Nokia 5110 znalazła się tutaj nie bez powodu. Tak jak powiedział mi sprzedawca, poprzedni właściciel przed nim jeszcze, czyli ten prawnik, który korzystał z tego komputera w swojej kancelarii do niedawna, w komplecie razem z nim przekazał ten właśnie oto telefon. Także no, można się zastanawiać, jak dobrze prosperowała tego typu kancelaria, która gdzieś jeszcze po roku 2000 korzystała z tego typu <laughs> laptopa i telefonu. Wydaje mi się, że no może po roku 2000 jeszcze było to gdzieś uznawane za w porządku, ale no nie wiem jak długo. W każdym razie, gdybyście chcieli zobaczyć materiał, w którym to z takiej Nokii korzystam przez tydzień, a ten smartfon odkładam na półkę, dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie kliknąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby ewentualnie tego filmu nie przegapić. Laptop ogólnie jest w dobrym stanie, jestem zadowolony z tego, jak wygląda. Nie ma niestety płytki czy panelu zaślepiającego porty wyjścia, wejścia czy wejścia, wyjścia z tyłu. Szkoda, jest tylko jedno pęknięcie, które znalazłem na obudowie.
Troszkę wytarty lewy klawisz myszy, o której za moment sobie powiemy, bo jest bardzo fajna i ciekawa. Natomiast po otwarciu laptopa pierwszy raz moim oczom ukazała się taka oto karteczka od poprzedniego właściciela, na której to napisał, że po włączeniu laptopa zacznie pikać brzęczyk, no i trzeba nacisnąć spację kilka razy, żeby wystartował system MS-DOS. I jest to kwestia zablokowanej klawiatury, o czym mówił podczas ogłoszenia już, także wszystko w porządku, ale na tej samej karteczce jest również informacja, że zainstalowane są akumulatory nowe na stałe, ponieważ poprzednie, te oryginalne 30-letnie baterie czy akumulatory zeżarły blaszki i plastiki w szufladzie. Także o tym nic nie było w ogłoszeniu. I tutaj pytanie do Was, czy to jest w porządku, bo kiedy zapytałem o to sprzedającego, dlaczego nie powiedział, że tutaj są wymienione akumulatory, znaczy mówił, że są wymienione, ale nie mówił, że są na stałe. I tak jak sobie popatrzyłem, to tutaj jest coś poklejone ciężko, obejrzymy to sobie za moment. I nie było nic również wspomnianego o zeżartych blaszkach i plastikach. No i kiedy wspomniałem o tym sprzedającemu, to powiedział, ale przecież działają, szuka pan dziury w całym, natomiast ja uważam, że to jest przedmiot kolekcjonerski i jakiekolwiek odstępstwo od tej oryginalnej specyfikacji, czy wyglądu, czy cokolwiek, powinno się o tym jednak wspomnieć, bo jest już jakimś minusem właśnie do tej wartości kolekcjonerskiej. Dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie, czy faktycznie szukam dziury w całym. No a teraz już włączam tego potwora i słychać przepięknie dysk, jak wystartował. Keyboard is stuck, key failure. Ok. Zaczyna memory test. O i właśnie to jest ten brzęczyk. Wystarczyło raz spację nacisnąć, no i leci mouse driver version. I proszę bardzo, jesteśmy w systemie MS-DOS i tutaj bardzo znana i lubiana nakładka Norton Commander. Jak widzicie, ekran jest monochromatyczny. Troszkę jak się go ściemni tutaj, o, dziwnie tutaj te potencjometry działają. Nie wiem, czy to jest już kwestia czasu, czy po prostu ten monitor czy wyświetlacz już kończy swój żywot, bo nie przypominam sobie, żeby one w ten sposób wyglądały, kiedy były nowe. Jak widzicie, jest problem z klawiaturą, bo naciskam klawisze kursora, żeby ponawigować troszkę po folderach i plikach, no i nie działa, ale co działa? Mysz, która jest tutaj taka bardzo fajna, kulkowa, no po prostu cudowna. Tutaj Stilgar by coś miał na pewno do powiedzenia na temat smużenia, <laughs> bo jak widzicie, bardzo wyraźny ślad po sobie zostawia kursor, ale pozwala on nam na eksplorowanie już tego, co tutaj mamy. No jak widzicie, jak to w ogóle na to patrzę, to czuję się, jakbym się przeniósł do lat 90. i no po prostu mam ochotę tutaj siedzieć, zostawić wszystkie te nowe RTX-y, Radeony, Ryzeny i tak dalej, bo no jak widzę tutaj te foldery, gry, nauka, tools, jakieś TR Mouse, to jest po prostu, no na każdym jednym komputerze coś takiego było. No i tutaj jak widzicie mamy Aladyna, czy da się? No nie da się. Za moment podłączymy sobie klawiaturę zewnętrzną, ponieważ mamy taką możliwość, ale popatrzmy na razie, co tutaj jest. Aladdin, Astro Barbie, Dino jakieś, Dyna Blaster zakładam, Fire and Ice, Lemingi, Król Lew, jedna z trudniejszych platformówek z tamtych czasów, Pac-Man, Prince of Persia i tak dalej, i tak dalej. I Supaplex, jedna z moich ulubionych gier. Słuchajcie, nawiguje się naprawdę świetnie przy użyciu tego trackballa, właściwie nie myszki, i jest dużo lepszy niż to, co stosowało się w tamtych czasach na laptopach IBM-a, czyli te track pointy na środku klawiatury. To jest naprawdę rozwiązanie, które moim zdaniem powinno być w tamtym czasie dużo bardziej popularne. Ja tak sobie patrzę, co tutaj jeszcze jest i teraz wszedłem do folderu Tools i mam tutaj PKP, Przyroda, Test i VGA Bench. No i myślę sobie, że warto by było podpiąć klawiaturę jednak, bo tutaj naprawdę ciekawe artefakty jakie się pojawiają. Dobra, klawiatura mechaniczna podłączona z epoki. Przepraszam Was z góry za dźwięki, bo jest na Czarnych Alpsach. Także <laughs> będzie to słychać, ale jest to jeden z fajniejszych przełączników z tamtych czasów, przynajmniej dla mnie. No i tak, pierwsze, co mnie tutaj bardzo zainteresowało, to PKP. Ale zostawimy sobie to na sekundę, bo chciałbym najpierw zobaczyć ten test. Co to jest ten test? Bo tutaj możemy się dowiedzieć troszkę więcej o specyfikacji, mam wrażenie, naszego komputera. I jak kliknę sobie teraz tutaj ndiags exe, to co mi wyskoczy? Determining System Contents, czyli idealnie o to nam chodziło, żeby dowiedzieć się troszkę więcej, co tutaj mamy w naszym komputerze. I widzę, że tutaj mamy jakieś Norton Diagnostics. Ok. No i słuchajcie, mamy tutaj tak jak było w opisie 486DX. W opisie było SX, wydaje mi się. Także plus dla nas. Jest to dobra informacja. 25 MHz to się zgadza jak najbardziej. Nie ma koprocesora matematycznego. To jest chyba właśnie jakiś już błąd, coś mi się zdaje, bo wszystkie DX-y zdaje się miały koprocesor matematyczny. Nie pamiętam dokładnie, ale DX, SX to jest w ogóle opowieść na zupełnie inny odcinek, także na razie to zostawiamy. Wideoadapter VGA, secondary none. Czy da się tutaj podłączyć zewnętrzny wyświetlacz? No, próbowałem podłączyć OSSC i nie działało. Niestety nie wykrywa tutaj, potrzebuje sygnału RGB. Mysz szeregowa. Dysk 256 MB. Oh yeah, to jest coś. Dysk 256, dyskietka 1.44 i mamy 3 MB RAMu i mamy tutaj jakieś porty ISA wolne, dwa porty szeregowe. Możemy sobie jakieś testy tutaj przeprowadzać, ale chyba damy sobie z tym spokój. Nie wiem, czy mouse test, speaker test, to mnie interesuje w sumie, czy tutaj są jakieś głośniczki. Okej. Jest tutaj głośnik i to nie jest głośnik ten PC speaker, to było coś innego, mi się wydaje. Także zakładam, że jakaś podstawowa karta dźwiękowa tutaj też musi być. Ciekawe bardzo. Keyboard press test. Ok, tutaj działa, działa. Ok, czyli równa się backspace już nie działa, scroll nie działa.
End działa, ale nie działają już kursory w ogóle. Enter działa. Tutaj też jest jakiś problem. Oj, słabo tak z tą klawiaturą. Czyli tutaj ta strona jest w porządku. Lewa w sensie. Fast, no opowiedziałbym, że failed jednak, no ale dobra. Ok, teraz wyjdźmy sobie z tego programu i chciałbym zobaczyć jeszcze VGA Bench. W sumie to jest ciekawe. 3D Bench w ogóle można tutaj odpalić, ale najpierw VGA Speed. Oh yeah, takie benchmarki były kiedyś. A, tutaj są nasze informacje. I tutaj co prawda pokazuje nam, że mamy 43 MHz prędkości procesora, nie wiem, podkręcany czy cholera wie co. No ale w każdym razie nasza karta graficzna jest w stanie wygenerować według tego benchmarku 27,37 klatek, czyli bardzo, ale to bardzo dobra ilość klatek jak na tamte czasy. Jeżeli gra chodziła w 30 klatkach, no to potąd. A wszystko poniżej, no to się albo zmniejszało ekran, albo zagryzało zęby. Zobaczmy ten 3D Bench jeszcze, czy jesteśmy w stanie faktycznie jakieś 3D odpalić i patrzcie, to już wygląda jakoś tak kulowo, można powiedzieć i... O kurde, ale smużenie. <laughs> Ale smużenie na tym monitorze. O, jak to strasznie wygląda. Chyba nie chciałbym w nic grać tutaj. Ok, benchmark powoli dobiega końca. W 3D 17,8 klatek. Widzieliście, jak to wyglądało. Dobra, to teraz to PKP. Słuchajcie, tutaj jest, drodzy Państwo, jest rozkład jazdy pociągów PKP i lotów LOT z 95 i 96 roku na okres od 95 maja 28 dnia tego miesiąca do 1 czerwca 96 roku, czyli mamy całą roczną bazę danych połączeń PKP, Polskiej Kolei Państwowej i przy okazji lotów LOT. To jest po prostu szalone, że coś takiego się tutaj znajduje. I słuchajcie, wyjazd z Aleksandrów Kujawski niech będzie. Przyjazd do, co? Łódź, nie? Jedziemy do Łodzi. O, jest Łódź. Łódź, słuchajcie, ile było stacji kolejowych w Łodzi? Łódź Andrzejów, Chojny, Fabryczna, Kaliska, Niciarniana, Olechów, Widzew, Żabieniec, ale pojedziemy na kultową Kaliską chyba, nie? No bo Łódź, k***a. To był film taki, że Cezary Pazura wysiada na dworcu w Łodzi i mówi Łódź, k***a. Chyba wdepnął gówno jeszcze. Tylko połączenie bezpośrednie. No nie, mogą być również z przesiadkami. Zobaczmy, czy poprawne dane, tak. Czy znajdzie nam jakieś? No i słuchajcie, <laughs> mamy połączenie, które z Aleksandrowa Kujawskiego. Wyjazd godzina 8:15, przyjazd jesteśmy 10:26 na Łodzi Kaliskiej. 2 godziny, troszkę ponad, tylko długość trasy 160 km, czas podróży 2 godziny 11 minut. Koszt biletu, drodzy Państwo, w pierwszej klasie, stuprocentowe, bez zniżek, 27 Cokolwiek to oznaczało. Podejrzewam, że bateria się rozładowuje. Ale 27 zł 10 groszy, drodzy Państwo. Tak, power się świeci na czerwono. Na szczęście mamy zasilanie. Momencik. Wytrzymaj jeszcze, wytrzymaj! I słuchajcie, tutaj ten rozkład jazdy jest napisany przez Zespół Obsługi Informatycznej Infoindex w Gdańsku. Bardzo fajny taki easter egg, czy informacja z przeszłości. Ciekaw jestem, czy ta firma w ogóle istnieje jeszcze, czy już nie, czy się przeobraziła w cokolwiek innego. Teraz zobaczmy, co tutaj jeszcze się znajduje na tym laptopie ciekawego. Nauka, drodzy Państwo. Angielski, iloraz inteligencji. O nie, nie, nie zaglądajmy pod ten kamień. Myślę, że zostawmy sobie to <laughs> na inny film. Ale zobaczmy ten tut. Obstawiam, że to będzie tutorial. I wchodzimy i uwaga. Optimus SA. SX było napisane tutaj też. I tu jest jakiś taki dziwny, zakładam, doradca komputerowy. No, ale się czasy zmieniły, nie? Dla zupełnych nowicjuszy. No to nie dla nas teoretycznie, ale zobaczmy, co tutaj się dzieje. Enter. Aha, czyli to jest taki optimusowy, można powiedzieć, samouczek, tylko że on jest przeznaczony również, czy może bardziej dla komputerów typu desktop, a nie laptop, jak widzicie. No tak, takie fajne Optimusy były w tamtych czasach, no 25 MHz, no to są te początki Optimusa. I tak jak widzieliście wcześniej był ten laur konsumenta, czy plebiscyt Teraz Polska, 94 rok, także gdzieś tutaj 94 rok to jest właśnie ten czas pracy tego komputera. Dobra, enter dalej. Sercem całego urządzenia jest jednostka centralna, to w niej właśnie znajduje się centrum obliczeniowe komputera, mikroprocesor. <laughs> Ha, pięknie. Do wyboru miałeś 386SX, 386DX, 486SX, 486DX i Pentium. Czyli to właśnie gdzieś okolice tego, no 386 no to jeszcze 80. lata w sumie, ale Pentium no to już połowa gdzieś 90. nawet, także w Polsce może troszkę później. Ale tutaj też jest ta ciekawa historia procesorów SX i DX. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć kiedyś, czym się różniły, bo to też może być ciekawy film. Lecimy dalej. Uwaga, wirusy! <laughs> Mowa oczywiście o tak zwanych wirusach komputerowych, czyli niewielkich programach napisanych z myślą o tym, aby wyrządzać szkody w systemach komputerowych. Efektem działania wirusa jest najczęściej bezpowrotne skasowanie danych z Twojego dysku twardego lub wadliwe zachowanie się komputera przypominające awarię. Fakt faktem, rzadko kiedy można było na takiego wirusa natrafić w tamtych czasach, kiedy jednak, no niestety, no jednak nie było połączenia internetowego w każdym domu, więc trzeba było, no ten taki haker czy złośliwy człowiek, który napisał wirusa, musiał liczyć na to, że przeniesie się on na dyskietce z jakimś programem, od kolegi, od kogokolwiek i niechcący naciśniemy na jakiś plik wykonywalny, uruchomimy go i uruchomimy również wirusa. Ja jedynego wirusa takiego faktycznie, który wyrządził jakiekolwiek szkody, jakiego miałem, to było gdzieś 2002 rok i to był taki wirus, który wszystkie zdjęcia przerobił mi na jakiś nieodczytywalny format. Jest klawiatura, jest wszystko tutaj rozpisane, ładne animacje, klawiatura Optimus SA, wprowadzenie do systemu MS-DOS, pewnie jakieś podstawowe wiersze poleceń, także no takie całkiem fajne. Tutaj jest w ogóle informacja, jak pracują dyskietki, sektor, ścieżka, no proszę bardzo. W styczniu 1994 roku kapituła Polskiego Klubu Biznesu przyznała firmie Optimus tytuł Firma Roku 93. A potem co się działo z firmą Optimus, no to ci, co wiedzą, to mogą tylko żałować, natomiast ci, co nie wiedzą, no to dajcie znać, czy chcielibyście historię firmy Optimus, to jest bardzo ciekawa historia, smutna troszkę, no ale zakończona w kwietniu 94 publiczna sprzedaż akcji Optimus SA. dała firmie kapitał zapewniający wszystkim klientom tego przedsiębiorstwa możliwość dostępu do najnowocześniejszej technologii komputerowej przez wiele lat, zakładam. Za uruchomienie programu dziękuję Rafał Grzybowski, Wojciech Krajewski, Robert Laudan, Jarosław Golanek. Optimus w Łodzi na Gdańskiej. O, może podjedziemy tam kiedyś i zobaczymy. Dobra, zobaczmy to PC Globe. <laughs> Czyli mamy Google Maps po prostu, no. Select City. Patrzcie, ile miast. Świetna rzecz w ogóle, bo na przykład ja w podstawówce musiałem mieć atlas do nauki na geografię. Taki program przydałby mi się naprawdę bardzo, ponieważ no, mamy tutaj naprawdę no, niesamowitą ilość danych. Zobaczmy sobie Düsseldorf, proszę bardzo. Dysk nagle ucichł. No i pokazuje nam Düsseldorf. Zakładam, że można to jakoś przybliżyć, nie będziemy tego teraz robić, ale taka mapa właśnie taka jak tutaj jest, to jest taka, na jakiej mieliśmy robione testy na geografii, czyli mapa bez jakichkolwiek linii, kresek, granic i z pomocą czegoś takiego udałoby się naprawdę świetnie tego nauczyć. I to jest świetny komputer, który mógłby posłużyć właśnie do tego, żeby naciągnąć rodziców na zakup pod pretekstem nauki, bo patrzcie, przecież mam takie programy, nie? No i kolejna rzecz, proszę Państwa. What's your name? No jak to what's my name? Kamil. Kamil napisałem. <laughs> Hello Kamil, nice to see you. Test czy nauka? Dawać mi test. W tym jestem dobry, także. Food czy komputer? Komputer, dobra. Lecimy. Komputer Dic. Wprowadzić, wejść. Enter może. Masz talent. <laughs> Yeah, tak jest, no. Odczytywać. Read. Bułka z masłem. Dobrze. Klawisz. Key. Wspaniale, Kamil. No dobra, myślę, że <laughs> styknie, ale bardzo fajny kolejny program. Dziwnie coś zaczyna wyglądać nasz wyświetlacz, tak troszkę wyblakły się robi. Nie będę teraz tego zmieniał. Bye, have a nice day, Kamil. A w ogóle jeszcze, you don't feel like learning, do you? It's a pity. Ktoś z poczuciem humoru pisał ten program. Ciekawe, czy Polak, czy... Dobra, no to co? Zobaczmy teraz, jakie są gry. Aladdin, Astro, Barbie, Dino, Prince of Persia. Oh yeah, tutaj PC Speaker wchodzi. O, ale smużenie, o! Tu trzeba biec.
O, o. A, okej. O nie, nie, nie. Nie mamy jeszcze noża. Haha! <laughs> Tylko że... O nie! <laughs> To przez to smużenie. Ale wspomnienia, drodzy Państwo. Supaplex. Musi być Supaplex, ja muszę usłyszeć tę muzyczkę. Aha, no tak. Jedna klawiatura przerywa, druga nie działa. Haha. <laughs> Pograć ciężko na tym sprzęcie. Zakładam, że jak był nowy, troszkę lepiej to wszystko chodziło, ale i tak, i tak sporo wspomnień wraca. Teraz w ogóle rozszedł się tutaj taki specyficzny bardzo zapach starej elektroniki, kurzu, podgrzanego starego plastiku i cholera wie, co tam jeszcze się znalazło. Myślę, że powinniśmy zajrzeć teraz do środka i zobaczyć, co jest nie tak z tą klawiaturą. Może dowiemy się czegoś więcej na temat podzespołów. A nie, jeszcze dyskietkę tylko odpalmy. Co wy na to? Dobra, słuchajcie, tutaj taką znalazłem dyskietkę Panzer General 4. Znaczy w sensie Panzer General pierwsza część, ale czwarta dyskietka. I zobaczmy, czy działa. Nie może odczytać. Sprawdźmy inną. Tutaj mam natomiast dyskietkę startowy albo The Settlers dyskietka 1 albo Fury RO1. Cholera wie, co tutaj się znajduje. WinRAR 3.80. Proszę bardzo, exe. A to chyba na potrzeby poprzedniego filmu, kiedy WinRARa sobie odpaliliśmy na starym komputerze, zapisałem na tej dyskietce i działa. Czyli napęd na dyskietki działa. Możemy teraz przejść do rozbebeszania tego komputera. Troszkę się boję, bo to stary bardzo plastik, ale mam nadzieję, że uda się to zrobić tak, żeby nic nie połamać. Słuchajcie, podniosłem sobie teraz komputer do góry dnem. No i tak, przede wszystkim mamy tutaj taką gumkę, która się już rozkłada. To jest ciekawe bardzo, że niektóre formy tego tworzywa sztucznego potrafią się w taki sposób rozkładać. To jest takie mocno klejące i nieprzyjemne. Inne nóżki jeszcze działają, ale ta jest już w ciężkim stanie. No i tutaj widać już właśnie te ślady bytności pana, który skleił baterię na stałe. To jest jakiś klej, tak zalane jest to chamsko, tutaj tej klapki nie da się otworzyć. Powiedzcie mi, czy to jest spoko, bo w moim odczuciu nie, ale mam nadzieję, że uda się otworzyć ten laptop. I teraz tak przy okazji powiem Wam jeszcze troszkę o historii tego urządzenia, ponieważ właściciel Od którego kupiłem ten komputer, powiedział mi właśnie, że posiadał początkowo ten komputer, czy zakupił, jego przyjaciel, czy dobry kolega, sąsiad, prawnik, i korzystał z niego w kancelarii jeszcze do niedawna. Niestety umarł nie tak dawno temu i pan postanowił rozstać się z tym kawałkiem historii, ale o osobach nieobecnych czy zmarłych nie powinno się mówić źle, ale pan powiedział, że ten prawnik kolega nie stronił od alkoholu i rozlał coś na klawiaturę i dlatego ona nie działa tak, jak powinna. Zaraz się przekonamy, czy faktycznie tak było. Tutaj, jak widzicie, jest nasz port PCMCIA. Myślę, że mogłoby to służyć do stacji dokującej. Nie mam pojęcia, czy tak faktycznie było, czy nie. Zobaczcie, tutaj są takie informacje jak Phoenix BIOS Lab 486 SX, czyli jednak SX. I tutaj mamy jakiś VGA również BIOS od karty graficznej. Kurczę, aż mnie tak troszkę kusi, żeby to... Ale to jest tak mocno przyklejone, zniszczę te naklejki. Także zostawiamy. Tutaj, zakładam, jest BIOS i tutaj jest pewnie wejście, które pozwala na jego programowanie. Dlatego mamy tutaj dostęp. To jest bardzo ciekawa funkcjonalność, bo no w dzisiejszych czasach do czego mamy dostęp? Jeśli w ogóle mamy dostęp do czegokolwiek i nie jest wszystko zlutowane i absolutnie nieserwisowalne, no to ewentualnie możemy sobie dołożyć RAMu, natomiast tutaj producent tego laptopa daje nam możliwość programowania BIOSu. Na to wygląda przynajmniej. Słuchajcie, tutaj już jest coś luźne, także otwieram laptopa. Autentycznie mnie to stresuje. O! Słyszałeś to? Uff. Ojej, uwaga. Co tutaj jest? I patrzcie to, jaka bomba w ogóle. <laughs> Co to jest? No jakieś ogniwa zainstalował ziomek. A boję się dotykać, czy mnie nie walnie gdzieś tutaj prąd teraz. No ale jest wyizolowane wszystko. No dobra, ja się bałem troszkę, że nie będzie można tego otworzyć, ale skoro da się otworzyć, no to nie jest tak źle. Dobra, no jest i nasza klawiatura. Za moment się do niej dobierzemy, ale zobaczmy najpierw, co mamy tutaj. O, zobaczcie, tutaj jest na przykład nasz układ graficzny Cirrus Logic, to znany i lubiany w tamtych czasach producent kart graficznych. No i to jest jakoś zintegrowane. W sumie nie wiem, nie sprawdzaliśmy chyba, ile mamy pamięci tej wideo, ale no zakładam niedużo. Słuchajcie, chciałem odstawić komputer na moment, żeby dobrać się do klawiatury, ale podnosząc go tutaj mi się poluzowało. Także okej, zdejmiemy do końca tutaj tę górną część obudowy. Tu jest jeszcze jedna śrubka czy wkręt. Okej, i zagadka rozwikłana. Mamy procesor SX jednak 486. No i słuchajcie, ten komputer wygląda całkiem w porządku. Płyta główna wygląda, jakby no, nie było tutaj żadnych jakichś, nie wiem, wycieków, korozji ani nic takiego. Nawet te metalowe elementy gdzieś, czy osłonka od dysku, czy coś są w dobrym stanie. Mało kurzu tutaj jest, więc zakładam, że No, ktoś dbał o to, tutaj troszkę jest przy przycisku przybrudzeń, no ale to są takie, no powiedzmy, normalne, użytkowe. No jest też kwestia tego, że chyba nie ma tutaj żadnego wentylatora, no i oczywiście ciężko, żeby tutaj tego kurzu się nagromadziło, ale jednak kurz potrafi wejść wszędzie, a tutaj wygląda to całkiem dobrze i czysto. I tutaj zobaczcie w ogóle, mamy pełną nazwę Oki, to firma, która jest producentem tej konkretnie klawiatury, natomiast wyprodukowana została w 92 roku w kwietniu, także dokładnie ile? 31 lat temu. Ok, i proszę bardzo, to nie jest klawiatura mechaniczna, żeby nie było. Niekiedy w laptopach ogólnie z tamtych czasów pojawiały się takie klawiatury, ale no to jest membranówka. Bardzo brudna membranówka, jak teraz sobie na nią patrzę, to blech, powinienem mieć rękawiczki, no ale już nie mam, trudno. No i co, zaczynamy to chyba jakoś otwierać. Ta strona nie działa, więc tutaj sobie zajrzymy najpierw. Ja już widzę, co się dzieje. O, jest lipa. Jest lipa, słuchajcie. I podnosimy. Dobra, no i zobaczcie, tutaj jest winowajca nasz na 100%, założę się. On nie ma tej kopułki. Tak jak tutaj jest kopułka i ona odciska ten kontakt, to tutaj ten kontakt pod naciskiem delikatnym klawisza i sprężynki jest cały czas dociśnięty, no i mamy ten zablokowany klawisz, tak jak jest na wstępie, zaraz jak włączymy komputer. Tu jest jeszcze jeden taki zepsuty, urwany. O, widzicie? I on się, podejrzewam, po prostu przesunął, bo tutaj jest jeszcze ta kopułka i ona normalnie odciska, chociaż też nie idealnie. No ale z tym już nic nie zrobimy. Troszkę entuzjazm opadł, ale założę się, że jeśli wyjmiemy sobie ten sutek kontaktowy, to klawiatura będzie działać. Zaraz to sobie sprawdzimy, ale zanim do tego przejdziemy, takie pytanie do Was, bo być może ktoś z Was ma takiego laptopa na części, który jest już niefunkcjonalny, nie działa, ale klawiatura membrana jeszcze jest w porządku. Gdybyście chcieli się z nią rozstać, to napiszcie do mnie, mail macie w opisie. Dajcie znać również, czy ewentualnie znacie producenta tej klawiatury, czy model, bo producenta pewnie większość zna, ale może wiecie, jak do tego dotrzeć, czy ewentualnie jak to naprawić, macie jakieś pomysły, to piszcie, ponieważ no, ja chciałbym przywrócić pełną funkcjonalność temu komputerowi. No a niestety, coś takiego, mimo że za moment pewnie zadziała, ta klawiatura bez klawisza scroll lock, z którego nikt nie korzysta, to jednak będzie mnie to gryzło gdzieś tam w głowie, że nie działa wszystko tak, jak powinno. Także dajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakiś pomysł, ewentualnie możliwość znalezienia części zamiennych czy udostępnienia. Poskładałem wszystko z powrotem do kupy, minus ten zepsuty kawałek membrany. No i mam wrażenie w ogóle, że jakoś lepiej leży, chociaż ta klawiatura ogólnie jest toporna i no zabrudzona też, przydałoby się czyszczenie tutaj, ale jakoś tak lepiej mam wrażenie, że to wszystko jest poskładane. Coś tutaj nie leżało tak, jak powinno. No i zobaczymy teraz, czy działa, no bo wiecie, jak to jest. Okej, włącza się.
Press spacebar to terminate memory test. Nie ma zablokowanego klawisza i dokładnie tak jak mówiłem, ten mały kawałek badziewia zepsuł nam dzisiaj dzień. Teraz zobaczmy, czy działa kursor normalnie. No, nie działa ten jeden, który też jest oberwany, tak? Ale normalnie wszystko działa. Kursor zaczął działać, nie działa ten jeden, który też jest oberwany. I jak widzicie, no niestety, klawiatura nadal nie działa w całości, czyli coś tutaj może faktycznie wymaga czyszczenia, może faktycznie tutaj coś było wylane i nie ma kontaktu. To jest wszystko zakurzone i należy się tymi jinxami zająć oczywiście. Natomiast, tak jak widzicie, jest problem cały czas z kontaktem, ale wyeliminowany został problem zablokowanego klawisza, także no przynajmniej tyle. Jeśli wiecie, macie jakiś pomysł, dajcie znać. No dobrze, moi drodzy, teraz pozostaje już tylko naprawić tę klawiaturę, wyczyścić komputer i korzystać z niego jeszcze na naszym kanale, no bo nie w życiu codziennym, powiedzmy, że z tego telefonu chciałbym pokorzystać tak dla śmiechu, ale z tego laptopa no już nie za bardzo. Natomiast przypominam, że jeżeli macie jakiś pomysł, co można by zrobić z klawiaturą, dajcie znać w komentarzach, a ja mam już pomysły, co można by zrobić z laptopem, jeżeli ta klawiatura będzie funkcjonalna, bo jeśli to nie będzie działało, to trochę nie będzie mi się chciało nad nim pracować, ale na przykład moglibyśmy go doprowadzić do porządku, wyczyścić pięknie, zainstalować Windowsa 3.1. Dajcie znać w komentarzach, jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji i dzwoneczku. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.